Cześć, z tej strony Jakub Barański, witam Was ze słonecznej Italii. Znajdujemy się nad jeziorem Como. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam na przykładzie konkretnego produktu, w jaki sposób poprawić jakość audio w Waszych nagraniach, ale zanim do tego przejdziemy, zróbmy jednak krok wstecz. Gdybym do nagrania tego filmu użył tylko wbudowanego mikrofonu z mojego Sony A7 IV, to właśnie taką jakość dźwięku byśmy otrzymali na tym nagraniu. I teraz w zależności od tego, czy ja się przybliżam do aparatu, czy będę się oddalał, ten dźwięk będzie się zmieniał. W momencie, kiedy zaczynam mówić, pokazując Wam na przykład tutaj nad jezioro Como i góry, obracając swoją twarz, jakość tego dźwięku się znacząco zmienia. Poziom głośności mojej wymowy jest zupełnie inny i nie jest to dość korzystne, jeśli chodzi o odbiór nagrania. Aby poprawić jakość dźwięku w naszych nagraniach, warto pomyśleć o użyciu zewnętrznego mikrofonu. Ja w tym przypadku używam bezprzewodowego mikrofonu krawatowego, co pozwala mi na to, że mogę oddalić się bez problemu od aparatu, od kamery. I nieważne to, czy będę mówił w stronę jeziora, czy będę się przemieszczał, żeby Wam coś pokazać, to ten dźwięk cały czas jest na takim samym poziomie, ponieważ mikrofon krawatowy przypięty jest do mojej koszuli. Produkt, który w dzisiejszym odcinku chcę Wam przedstawić, są to mikrofony, które otrzymałem od Fotoformy. Mam możliwość przetestowania jeszcze ich przedpremierowo w momencie nagrywania tego odcinka. One nie są dostępne w oficjalnej polskiej sprzedaży, natomiast myślę, że w momencie, kiedy już ten odcinek pojawi się na moim kanale, to produkt będzie dostępny w ofercie sklepu. 7Ryms iray DW30 są to dwa mikrofony krawatowe, gdzie mamy tutaj dwa nadajniki i jeden odbiornik. Wszystko zapakowane w bardzo fajnym case'ie. Przejdźmy zatem do tego, co znajduje się w opakowaniu, kiedy kupujemy ten produkt. W zestawie otrzymujemy dwa nadajniki, jeden odbiornik, case z funkcją powerbanka. Do tego mamy dwa kable w dwóch standardach jack, żebyśmy mogli podpiąć odbiornik do naszego aparatu czy telefonu, kabel USB do ładowania oraz dwa mikrofony krawatowe zewnętrzne, a do nich dwa małe deadcaty, które pozwolą nam, aby wyeliminować szum wiatru w naszych nagraniach. Nadajniki wyposażone są w wbudowane mikrofony i właśnie w tym momencie cały czas w tym materiale słyszycie dźwięk z tych wbudowanych mikrofonów. Natomiast mamy w zestawie dwa mikrofony krawatowe na kablu, które podpinamy do tych nadajników i może przejdźmy, żeby porównać sobie jakość dźwięku. Tak brzmi próbka dźwięku nagrana z wykorzystaniem zewnętrznego mikrofonu krawatowego, który podpiąłem do nadajnika z tego zestawu. W mojej ocenie bardziej preferuję dźwięk z wbudowanego mikrofonu do nadajnika. Uważam, że jest on troszkę czystszy i bardziej klarowny.
Zaletą użycia zewnętrznego mikrofonu krawatowego jest to, że on jest podpięty do mojej koszuli, kabel schowany jest pod koszulą, a nadajnik w kieszeni, co powoduje to, że nagranie jest bardziej estetyczne i nie widać tego dużego, prostokątnego nadajnika, który był przypięty wcześniej do mojej koszuli. Czas pracy na baterii tego zestawu to jest około 6 godzin, natomiast case, który otrzymujemy w zestawie, jest jednocześnie powerbankiem i pozwala nam na dwukrotne naładowanie naszego zestawu, co daje nam około 18 godzin pracy na baterii. Odbiornik pozwala nam na ustawienie kilku trybów pracy. Możemy pracować w trybie mono, stereo oraz safety. Tryb safety pozwala nam na to, że na jednym kanale mamy nagrany dźwięk tak jak ustawiliśmy na odpowiednim poziomie, natomiast na drugim kanale mamy nagrany dźwięk o minus 6 dB niższy, co pozwala nam na to, że jeśli na pierwszym kanale gdzieś nam ten dźwięk się troszkę przesterował, to mamy możliwość odzyskania informacji i wyrównania naszego dźwięku. W mojej ocenie najważniejszą i najciekawszą cechą tego zestawu jest to, że każdy z nadajników ma wbudowane 8 GB pamięci, co pozwala nam na to, że możemy niezależnie używać jako rejestratora tych nadajników i nie musimy wcale podpinać do naszego aparatu. Możemy po prostu skorzystać z tego jako z rejestratora dźwięku. To jest świetnym rozwiązaniem, jeśli chcielibyśmy nagrać po prostu podcast albo na przykład wywiad z drugą osobą. Wtedy wykorzystujemy tylko te dwa nadajniki, rejestrujemy dźwięk na nich, a później po prostu za pomocą portu USB-C podpinamy do naszego komputera i ściągamy pliki na dysk. Pliki są rejestrowane w formacie WAV. 8 GB pamięci pozwoli nam na nagranie do 24 godzin na każdym z tych nadajników, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem, jeśli chodzi dla osób, które chcą na przykład nagrywać podcasty, rozmowy z drugą osobą, ponieważ w ogóle tego zestawu nie muszą podpinać ani do komputera, ani do aparatu. Wszystko zarejestrowane jest na wbudowanej pamięci każdego z tych nadajników. Cena tego zestawu przedpremierowo szacowana jest na około 1200 zł. Bardzo dużym plusem tego zestawu jest to, że mamy wbudowane 8 GB pamięci i jesteśmy w pełni mobilni. Co więcej, nawet jeśli będziemy rejestrować dźwięk za pomocą tego zestawu na naszym aparacie, to możemy jednocześnie nagrywać dźwięk i na aparacie, i na wbudowanej pamięci nadajników, co pozwoli nam na to, że nawet jeśli odejdziemy na dostatecznie dużą odległość od naszego aparatu i stracimy łączność między nadajnikiem a odbiornikiem, to dźwięk dalej będzie zarejestrowany w pamięci naszych nadajników i możemy wykorzystać to później w postprodukcji. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy, a ja w momencie, kiedy produkt będzie dostępny już w sprzedaży, to na pewno w opisie i w komentarzach podlinkuję Wam produkt w sklepie. Jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, a my widzimy się bądź słyszymy w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć! 1 500 000 prób, ale udało się, zapraszam nad Como i jeść pizzę.